Widzowie, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale z Construction Simulator cztery. I dzisiaj będziemy sobie dokończali wykonanie tej pracy. Czyli na początku was zapraszam na jego Instagrama i TikToka i Discorda, linki macie w opisie. I zaczynamy. Czekajcie, musimy się trochę cofnąć. O. Pyk. I dobra, widzowie. Daleko to jest od naszej bazy. Yy, przyznam, że trochę daleko, ale mi się nie chce jechać. To ja sobie zrobię to w taki sposób. Yy, no, czekajcie, kurde. Sobie to z... że w no, siedzibę firmy ja sobie gdzieś to wysypę. I gdzieś będę sobie to składował.
Tylko widzowie, jak się tu opuszczało wywrotkę. Musimy gdzieś tu pojechać, żeby było takie. A, bo tutaj, bo to w sumie że... O kurde, ale nas... Ale ślisko to naprawdę, jak, jak tu popada, to tak ślisko się robi. Jak się... E... Czekajcie, bo... Ojej. Dobra, widzowie, w następnym odcinku nie wiem, co będziemy robili. Ale... Dobra, widzowie, ja sobie pozwolę skończyć w tym, w tym miejscu. Zostawcie subika z dzwoneczkiem tam na dole, z góry dzięki i siemanu.